Jeszcze parę osób pisało, że ja się w ogóle nie nadaję do rapu. No wiecie co, to tak ja tak to sobie freestyluję dla beki oczywiście, nie na poważnie. Żeby ktoś nie myślał, że <laughs> na poważnie to robię. Ale mogę wam coś jeszcze zafreestylować, bo tam wiele osób się śmiało, że bekowo trochę, nie? No to słuchajcie. Ja sobie tutaj freestyluję, rymy składam, na bity wpadam, e, na płyty będzie to nagrywane, później w empikach sprzedawane. E, ja tutaj dobrze rymuję, podobno i gotuję, ale z tym gotowaniem to nie wiadomo, lecz coś tam i już mi się rymy gubią i już nie mogę rymować. Ej, piszcie w ogóle jakieś tematy do freestylowania, bo tak na sucho to ja jak nie mam jakiegoś tematu, to nie mogę rymować. Nie wiem na co, na, na jaki temat mam rymować, tak? Także napiszcie, bo ja tutaj trenuję sobie tymi freestylami i mam nadzieję, że któregoś dnia mi tak odbije palma, że pojadę na, na jakieś W B W, na jakiś casting się zapiszę i może strzelę browarka, jakieś rymy się odpalą, coś tam podziałam, chociaż może jakieś eliminacje przejdę chociaż i, <laughs> i może kogoś pokonam, będzie bekowo, nie? Piszcie, czy w ogóle chcielibyście zobaczyć juniora na takim freestylu, tak na jakimś, no z takimi już zawodnikami, wiecie, gdzie oni tam trenują i, i coś tam osiągają, nie? Także, także piszcie. Pozdrawiam. Siemaneczko ludziska, z tej strony Junior. <clears throat> Słuchajcie, na początku chciałbym wam podziękować za osiem tysięcy subskrypcji, które, które wbiliście, za wszystkie komentarze, lajki pod filmami oczywiście. To zachęca i motywuje do dalszego działania. Eee, z góry dziękuję. Mam nadzieję, że tak będzie jak do tej pory. Dużo osób mnie ogląda bez subskrypcji. Też bym prosił, że jakbyście mogli zostawić, to zostawcie subika. Oczywiście materiały będą na bieżąco. I słuchajcie, dzisiejszym tematem tego odcinka będzie moja taka pierwsza praca, nie praca, bo to były praktyki. <clears throat> Ale chcę was ostrzec przed tym, co się tam dzieje, bo słuchajcie, ja mianowicie skończyłem szkołę gastronomiczną w Brodnicy. Nie wiem, jeśli ktoś ogląda mnie z tego miasta, to ja też również też pozdrawiam. E, no i słuchajcie, nasze praktyki to były tak, że mieliśmy raz w tygodniu, później w drugiej klasie dwa razy w tygodniu i gdzieś tam chodziliśmy do różnych knajp i się uczyliśmy czegoś. No i właśnie, słuchajcie, byliśmy w restauracji w Brodnicy. Nie powiem wam jaka, bo żeby nie było. No ale słuchajcie, wzięli nas na te pra- praktyki. Nasza wychowawczyni nas zostawiła całą ekipę, no i tam niech nami rządzą, nie?
I se poszła gdzieś tam, ona pięć godzin, pięć godzin byliśmy. No i ona sobie siedziała gdzieś tam w knajpie, se krzyżówki rozwiązywała o, przez te pięć godzin. A my żeśmy robili. No i, no i tam nas nadzorowała od czasu do czasu. No i słuchajcie, tam gdzieś wzięła resztę ekipy, mnie też tam wzięła na taki, ob-, oni to tą salę taki obierek nazywali, bo tam głównie się obierało ziemniaki i różne warzywa. Była obróbka taka wstępna, o. No i słuchajcie, no jestem sobie na tej sali i ona mi przyniosła dwa wory pięćdziesiąt kilo cebuli i mówi, że mam na to godzinę, żeby obrać, nie? Masakra, nie? Żeśmy obierali tą cebulę i kroili. Mało tego, żeby, żeby cebula nie oddawała tego, wiecie, cebula jak się obiera tam jedną, dwie, to tam nie ten, ale pięćdziesiąt kilo to daje po oczach, nie? No, popłakaliśmy się we dwójkę, tam byliśmy to jak małe dzieci, no dosłownie, pięćdziesiąt kilo, bo jak jej nie namoczycie, to ona oddaje ten taki, no ten swoją wydzielinę, że ona, wiecie, w oczy szczypie, płakać się chce, katar, masakra, się tam poryczałem jak ten i moja wycho-, wychowawczyni widzę, że przyszła i patrzy, że ja pięćdziesiąt kilo z nim cebuli obrałem, pokroiłem w kostkę i ona mówi, nie, no tak nie może być, mówi, zmienię cię z kimś, no ale nikt nie, w sensie się pytała, czemu się nie zmienię z kimś, a ja mówię, że no nikt nie chce tu przyjść po prostu. No i ona mówi, to ja ci zaraz kogoś znajdę, nie? Poszła tam. Mówi, dobra, no tu znalazłam, ktoś tam dalej będzie to robił, no dobra. Mówię, idzie, ciągnie mnie na następne stanowisko, nie? Ciągnie mnie, patrzę na zmywak, nie? A oni stypę mieli, o tam wózkami, normalnie wiecie, brudne żarcie. No i ten. No dobra, stoję przy tym zlewie, myję te wszystkie gary, myję, myję. Mało tego, przychodzi jeszcze kucharka. W takiej letniej myłem, żeby, wiecie, żeby się tam nie poparzyć, bo to gołymi łapami. Myję te gary, szoruję. A babka podchodzi do mnie, patrzy, sprawdza tą wodę i mówi, w domu też myjesz w, w takiej zimnej i mi na całego maksa go wrzątek taki polała, nie? Odkręciła na wrzątek, nie? Ja łapy se tam poparzyłem na tym zmywaku, ale dobra, pomyłem te gary przez dwie godziny. Znowu przychodzi moja wychowawczyni, mówi, ty tu sam jesteś? No ja mówię, no sam, no nikogo nie ma, nie? Mówi, masakra, nie, to ja ci coś zaraz cię zmienię z kimś. Dobra, mówię, już chyba gorzej nie może być. Ona idzie. No dobra, tu mam, masz kolegę, cię zmieni, a ty idź tam za niego, nie? Już się boję, już się modlę, mówię, co ja trafię, nie? Idę. Ta, widzę schabowe do ubijania. Tylko mało tego, to była stypa jakaś tam i ona do mnie mówi, trzysta schabów jest do ubicia. Ja tak patrzę, nie? Nie, dobra. Biję te schaby, nie? Biję jedną, drugą ręką. No już uwierzcie, że po, po dwudziestu już miałem dość, no ale musiałem trzysta ubić i ubiłem te trzysta. Uwierzcie, że miałem aż odciski mi się zrobiły na dłoniach od młotka, czajcie, już nie miałem siły ubijać. Ale w międzyczasie ubijamy te schabowe, no i patrzę, że mięso jest zielone, nie?
No w sensie takie nadgnite jakby, czy coś. I mówię tej babce, że ten kawałek się nie nadaje do schabowego, nie? Że trzeba to wyrzucić. A ona tak patrzy, patrzy, ogląda ten kawałek mięsa, go tam obraca, maca, weryfikuje jej mózg i mówi do mnie tak, ty, no w sumie mówi, by go wywalił, ale mówi i tak to idzie do zjedzenia, mówi, a mówi w bułce, w jajku się potacza i tak tego nic nie będzie, nikt nie będzie tego widział, nie? Ja tak patrzę na nią, mówię, ja pitole. I co jest najlepsze, jeszcze gościu od sanepidu wchodzi, oczywiście tam burdel syf w tej restauracji, nikt nie... No jakby uwierzcie, że tam, no już mówię, sanepid wlazł, to zaraz zamkną im ten lokal, nie? A tam już chyba było w łapę dane, bo gościu tylko papierek wystawił, szedł do szefa, pach, pach, pach i wyszedł, nie? Jeszcze widział, jak ja te mięso ubijam, nie? I se poszedł, nie? Masakra, nie? I uwierzcie, że jako kucharz pracowałem tam, to były praktyki, nie? Ale pracowałem też w maku przy przygotowaniu tych bułek. Byłem na smażalni tych steków tam niedługo, bo zrezygnowałem z tego, jak zobaczyłem, jakie tam zarobki, to masakra, nie? No i zapierdol też był mega ostry. No i słuchajcie, w maku też już swoje widziałem, nie? Już tam jest tak, że jak wam coś spadnie, coś, coś wam się, nie wiem, nie uda zrobić, coś ten, to wy- muszą wyciągać taki ten zeszyt i każdą rzecz zapisywać w taki dziennik strat, nie? A że im się tego nie chce robić, no to zawsze o, bułka im sucha spadnie, to zaraz nawet kierownicy kopią pod blat, żeby nie było widać, że tam pod blatem się schowało i tyle, żeby nie zapisywać. Ale tam zawsze był ktoś wyżej nawet nad tymi kierownikami i zawsze ich odpierdzielał, że tak nie można, nie? No ale patrzę, gościu robi hamburgera, kierownik jakiś tam w tej niebieskiej koszuleczce robi, nie? Naładował sos i mu ta bułka tak łob, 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 i spadła na ziemię, nie? I tym sosem tak, wiecie, na podłogę, nie? No i patrzę, mówię, wywali tą bułkę. A gdzie? Kurde, wiecie co on zrobił? Podniósł tą bułkę, nie? Popatrzył na nią, stek położył, puścił dalej i poszło, nie? I już od tamtej pory staram się nie jeść w tym maku, bo ogólnie już kiedyś ile razy narzekałem, bo dostałem, nie dość, że dostałem ile razy wrapa zimnego, bułki zimne, no to po prostu i to, co tam się dzieje, po prostu nie jedzcie tego świńskiego żarcia. Nawet widzicie, w restauracjach ludzie, ja nie wiem, jak oni to robią. Potem się ktoś zatruje tym żarciem, zgłosi to na sanepid i później szef ma problemy, tak? No bo tak to jest, nie? No i właśnie was ostrzegam przed takimi restauracjami, żebyście lepiej sobie samemu zrobić coś zdrowego i pożywnego. Zawsze, wiadomo, trochę więcej czasu poświęcicie, poświęcicie, ale wiecie, co jecie, tak? Umyjecie, pokroicie. Ja nie mówię, bo te produkty w sklepach też mają swoje, też już widziałem swoje, że potrafią Wiecie, są naklejki, mają tam jakiś termin, to potrafią drugą przylepić, że tam termin dłuższy i puścić to dalej, żeby nie stracić po prostu na produkcie. No i taki, taki morał tego, że uwierzcie, że w tych knajpach, nie tak w pozostałych co byłem, to tak nie robili, nie? Nigdy takiego czegoś nie było, ale w tym maku i w tej restauracji, no to swoje widziałem, ale mnie kręci w nosie ludziska, nie? Ja jestem trochę alergik i gdzieś tam kurzu trochę widzę, to mnie zaraz kręci na kichanie, nie? I cały czas się powstrzymuję, żeby nie kichnąć na filmie. No dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz was, wam bardzo dziękuję za wszystkie suby, lajki, komentarze. Oczywiście jakbyście chcieli więcej materiałów yy, o jakieś... Mogę wam nagrać też materiał o mojej w ogóle pierwszej pracy w Polsce, bo moja pierwsza praca to w ogóle była w Niemczech. Nie wiem, czy byście chcieli też coś na ten temat wiedzieć. Yy, to piszcie, dajcie znać w komentarzach, to wam opowiem o tej pracy. A tymczasem dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście wszystkie linki, które tam do e, kanał partnerki jest też, proszę, jakbyście mogli zostawić jakiegoś subika, komentarz, łapeczkę w górę, oczywiście nie w dół, zachęcić też do robienia i piszcie tam jej, jakie byście te składanki chcieli, bo ona składanki muzyczne tworzy. No i co? I to żegnam się z wami, tego miłego dnia. Odwilż idzie, mam nadzieję, że nie zaleje nas, tego śniegu nie ma dużo. Także widzimy się w następnym. Yo! Słuchajcie, dużo osób mnie tutaj ogląda bez subskrypcji. Ja tu osiem tysięcy subów wbiłem i się piwa dzisiaj napiłem i mnie trochę muli, więc nie pozdrawiam tych żuli. Nie wolno tak ostro pić, bo to się nie da żyć. Tak tu Junior na bicie leci. Coś tam pozdrawiam swoje dzieci. Tak, jeśli to oglądacie, to pewnie się uśmiechacie. Tak tu na freestylu się tutaj leci. Macie pewnie też małe dzieci, także wiecie, jaka to ciężka praca. Junior wam e, rachunki poopłaca. <laughs> Nie żartuję, żeby ktoś mi tu <laughs> nie przelewał, ten, nie wysyłał rachunków. Także słuchajcie, nie, to już tak dla beki to było. To na koniec. Yo.